Mogę więcej?
Z Prymatem zawsze możesz więcej.
Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj w mojej kuchni będzie bardzo kolorowo. Dlaczego? Bo zrobiłem przepysznego, pieczonego kurczaka piri piri. Do tego zrobiłem też przepyszną marynatę i sos. Spójrzcie, jaki fajny, gęsty, kremowy, pikantny i kwaśny. To jest to. A do tego przepyszny kurczak, no i oczywiście chrupiące łódeczki z ziemniaka. A jeżeli lubicie grillowane rzeczy, to koniecznie wejdźcie na kanał Doradcy Smaku, bo tam zrobiłem przepysznego tajskiego kurczaka satay z kremowym sosem. Link do tego filmu znajdziecie w opisie, a my zabieramy się za tego kurczaka. Zapraszam. Przygotowanie naszego kurczaka musimy zacząć od zrobienia marynaty i sosu. Spójrzcie, co my tutaj mamy. Mamy jedną dużą czerwoną paprykę, cebulę. I teraz tak, polewamy to olejem. Hop, bo będziemy wszystko piec. Chodzi przede wszystkim o to, żeby konsystencja tego sosu była dość gęsta. Tak więc posolimy sobie to jeszcze, bo sól wyciąga wodę z warzyw. Hop. I teraz do środka, pod sam spód, wrzucam czosnek i pokrojone w kosteczkę chili. Hop. To jest yy, z zamierzenia pikantny sos, więc jeżeli nie lubicie ostrego, no to nie polubicie tego, yy, tego smaku. Ale uważam, że to jest coś niesamowitego, dlatego użyłem tylko takich normalnych, delikatnych chili. Nie będę tutaj przesadzał, wiem, że piri piri kurczaka robi się z bardzo ostrych papryczek, ale niektórzy nie są w stanie tego znieść, tej, tej pikantności. Dlatego zrobimy sobie to dzisiaj na delikatnych papryczkach, a w razie czego dodamy sobie papryki chili tak jak lubimy. Dobra, to teraz ląduje w piekarniku w temperaturze dwustu stopni i pieczemy do momentu, aż papryka będzie taka wiotka. Warzywa mamy podpieczone, więc teraz wyciągamy tą cebulę i spójrzcie, zrobiła się nam tutaj taka brzydka skórka. My jej nie chcemy. Hop. Bo ona jest dość twarda. Musimy ją po prostu usunąć. Tak. Bo to by się nam nigdy w życiu nie zmieliło. Nie, nie ma takiej opcji. Teraz tylko kroimy tą cebulę. Uff, uważajcie, bo jest gorąca. I co musimy zrobić z papryką? Paprykę też. O, odkrawamy tylko ten koniec. I całą resztę możemy teraz przełożyć do pojemnika. Nie ma na co czekać. Przekładamy całą paprykę. Pamiętajcie, że ten sok, który jest w środku, jest bardzo ważny, bo on ma cały ten smak. Słodziutki. Mm. Dobra, to już jest. Następnie przerzucam chili i czosnek, które były podpieczone w piekarniku. I to jest ważny krok. Postarajcie się wyskrobać wszystko.
To już jest. Teraz przyszedł czas na kilka rzeczy. Dodajemy tutaj do naszego sosu kilka prażonych orzeszków. Nie jest tego dużo. Chodzi o to, że te orzeszki nam po prostu zagęszczą ten sos. Hop. Doprawiamy to wszystko solą. I tutaj nie żałujemy soli. Mm. I teraz tak. Dodajemy paprykę węgierską, bo ona ma bardzo fajny kolor i dzięki temu będziemy mieli naprawdę super sos. Później możemy dodać chili, ale spokojnie, jeszcze czekamy. Ponadto do naszego sosu dodajemy oregano. Hop. Musimy tylko otworzyć. Nie za dużo, jedna łyżeczka, tyle powinno nam wystarczyć. I odrobinę całej kolendry. Tyle nam wystarczy. Hop. Wszystkie składniki już mamy. Teraz tylko dodajemy mokre rzeczy. Mam tutaj ocet spirytusowy. Ponadto wlewam tutaj dość dużo oleju. I chcemy to wszystko połączyć w jedną całość. I wciskam też dość dużo soku z cytryny. Ten sos ma być kwaśno-pikantny i lekko słodki. Za chwilę to wszystko zmielimy i będziemy doprawiać naszą marynatę. Ale to jest przepyszna kwintesencja smaku. Dobra. Wszystkie składniki już mamy. To odpalamy blender. O, i tak właśnie powinien wyglądać nasz gotowy sos. Spójrzcie na to. Hmm. Jest gęsty, ma piękną konsystencję. Hop. Nic się nie rozdziela. I to jest to, czego szukałem. Ja sobie jeszcze spróbuję. Hmm. Jest fajny, słodki i bardzo aromatyczny. Przejdźmy teraz do kurczaka. Sos już mamy gotowy, więc przejdźmy do naszego kurczaka. Pokażę Wam, jak upiec w całości kurczaka na grillu albo w piekarniku. Dobra, co robimy? Na samym początku solimy kurczaka. Solimy jego skórę. Pamiętajcie, że ten, so- ten sos nie jest zbyt słony, więc kurczak dodatkowo będzie potrzebował trochę soli. I teraz musimy sobie obciąć tego kurczaka. I obcinamy tylko plecy. I wycinamy szyję, tak? Zostawiamy piersi, zostawiamy mięso, tylko musimy pojechać tak nożem, żeby o, tutaj, przy tych piersiach zakończyć nasze cięcie. Tak i tak. Czyli, krótko mówiąc, obcinamy całe plecy. Hop. Jednym takim cięciem. Tutaj jeszcze mamy kości. Nie jest to zbyt mm, trudne zadanie. I tak samo obcinamy tutaj. Hop. I hop. Tylko tu musimy na tą kość udową trafić. Hop. I lecimy. Wycinamy skrzydełko. Hop. Wycinamy całe plecy wraz z szyją.
Dzięki temu nasz kurczak szybciej się upiecze i dojdzie. Ten kawałek tłuszczu też wytniemy. Tak, wyciągamy wszystkie jakieś zbędne rzeczy. I mamy takiego fajnego kurczaka w całości. Widzicie? Tak go kładziemy na grillu. Jeżeli grillujecie kurczaka, pamiętajcie, żeby go grillować w niższej temperaturze. Najlepiej przykryć go i odstawić z boku. Niech on sobie dojdzie. Później musi, możecie go wrzucić na taki agresywny ogień, ale to dopiero wtedy, kiedy nóżki będą gotowe. A żeby nóżki były szybciej gotowe, hop, nacinam je. Dzięki temu i przejdzie ten kurczak szybciej marynatą, no i oczywiście temperatura szybciej dojdzie do kości, dzięki czemu nasz kurczak szybciej będzie gotowy. Spójrzcie, hop, hop, jest gotowe, jest. Możemy też naciąć delikatnie skrzydełka, bo one też dochodzą dość długo. Tak. Ponacinane, ponacinane. I tak przygotowanego kurczaka możemy dawać na grilla. Ja dzisiaj zrobię go w piekarniku. A, no bo wiadomo, mamy czasy jakie yy, mamy, musimy zostać w domu, więc możemy sobie go po prostu upiec. Kurczak prezentuje się bardzo fajnie, więc teraz musimy go przyprawić. Ja tutaj dodaję dość dużo cytryny na naszego kurczaka, bo on lubi orzeźwienie. Zostawiam te cytryny tutaj też. Niech one sobie dojdą, podpieką się. Mm. Dodamy tutaj odrobinę świeżego rozmarynu do tego wszystkiego. Ach, ale to będzie smakować. I teraz możemy wylać na niego naszą przepyszną marynatę. Tylko nie całą, bo to też jest sos. Widzicie? Mm. Tak. Oblewamy naszego kurczaka. Już go nie musimy przekładać z drugiej strony, tylko upewnijcie się, że ta marynata wszędzie doszła. Możemy tego rozmarynu o, rzucić trochę więcej tutaj. I tak przygotowanego kurczaka teraz pieczemy. I jeżeli robimy go na grillu, to pamiętajcie, żeby temperatura była taka jak w piekarniku, sto osiemdziesiąt stopni. I on ma się tym dymem takim ciepłym wędzić. Jeżeli robimy w piekarniku, też temperatura sto osiemdziesiąt stopni, temperatura może być też niższa. sto sześćdziesiąt jeżeli dwie godziny, a sto osiemdziesiąt to tak czterdzieści pięć minut. Dobra. Kurczak gotowy, ląduje w piekarniku. Kurczak jest już gotowy, upieczony, więc na samym końcu możemy go sobie oczywiście ozdobić. Ja nawet zmieniłem sobie yy, brytwankę, w której piekłem, no bo wiadomo, zawsze robią się takie brzydkie zacieki, a to będzie akurat do zdjęcia. I przy okazji pokażę Wam, jak ładnie zaprezentować takiego kurczaka. Jest to pikantny kurczak, więc wziąłem sobie tutaj trochę chili. Mm. I troszeczkę dodamy zielonej cebulki. Tak. Na samym końcu podlejemy go delikatnie sosem piri piri.
I tak możecie serwować waszego kurczaka. Ja jeszcze dodam tutaj kilka y, listków świeżej kolendry, żeby ładnie wyglądał. I pamiętajcie, podawajcie tego kurczaka z tym sosem piri piri. A jako dodatek możecie użyć ryż, chleb, pieczywo, albo tak jak ja zrobiłem sobie tutaj pieczone ziemniaczki. Z takimi ziemniaczkami taki kurczak z grilla smakuje niesamowicie. A jeżeli lubicie kurczaka i spodobał Wam się ten przepis, to wejdźcie też na kanał Doradcy Smaku, bo tam przygotowałem przepysznego kurczaka satay prosto z Tajlandii. Link do tego filmu znajdziecie w opisie. A ja zabieram się za jedzenie tego pysznego kurczaka piri piri. Dziękuję Wam bardzo, zostawcie łapkę w górę i życzę Wam smacznego. Do zobaczenia.